Siemanko, witam piękne towarzystwo. Te nagrody za Division Rivals, mam wrażenie, też już są troszeczkę do ulepszenia względem tego, jak wygląda cała reszta na przykład w tych pucharach czy za ligę weekendową, prawda? Realnie przekładając czas gry, jaki trzeba poświęcić na przykład na puchary, Rivalsy i FUT Champions, to jeśli ktoś nie jest takim grinderem, że gra po prostu wszystko, co jest, to autentycznie Rivalsy są aktualnie ostatnim trybem, może nie licząc Squad Battles, który opłaca się grać. Tak realnie, nie? Ikona za karę za 40 level, ikona za SBC i kampania 87+. Proszę cię bardzo. Ciekawe, ile kart plus milion wyskoczy. O kurna, jak z kampanii leci Dame, Florian Wirtz! Dobra, co jest? Żeby dwie grywalne karty dostać z tej kampanii, naprawdę osiągnięcie. Dembele 89 kosztuje na ten moment 440 tysięcy monet. Słabszy 87, lepszy stówę. Ale bierzemy Wirtza, rozumiem pod overall. Dobrze, Dembele się do składu nie zmieści, ale jako ciekawostka, że kosztuje pół bani niemalże, to i tak bardzo dobrze to wyglądało. Jeden z trzech, z tym, że tutaj jeszcze mogą lecieć zwykłe karty ikony base. Co nie jest zbytnio piękne. Didier Drogba właśnie jest przedstawicielem numer 1, druga. Thunderstruck. Thuram 8-8. Thuram, od razu ci mówię, że będzie też w następnym player picku, tylko w wersji 90. On tam jest za każdym razem. I Kluivert 87. Kogo bierzemy? Drogbę. Drogbę pod overall. Ikona 1 z 3 na 40 level. Powodzenia. A, daj modelki, to pilne. No i kurna, się nacieszyłem moim J. Colem. I od środka tym razem. Za 40 poziom. Fernando Hierro. On jest tańszy pewnie jak ten Florian Wirtz nawet z kampanii, więc to nie jest dobry start. Ikona numer 2. Gullit 9-3 Thunderstruck. Proszę cię bardzo. Tu się kończy wszelaka dywagacja, czy warto jest brać player picka z ikoną. Ile kosztuje Ruud Gullit? Czy to jest jakieś 3 miliony na ten moment? 2,6. 2,6, gdzie w SBC dopiero co był wrzucony ten 90, tak tu masz 3 overalla więcej, a jeszcze może być na przykład Thierry Henry. Wayne Rooney, okej, to nie jest Thierry Henry, ale w ogóle wszystkie z eventu Thunderstruck. Ruud freaking Gullit. Special stat, 9-3 Rodrigo. Finezja i Quickstep. Uuu, oj, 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 oj. Wszystko się zgadza. To jest paczka za Rival Sezon 3 i 4, wszystko, co dostępne było w ostatnich eventach. I tu niemalże zawsze jest pewnik zielonej flary. To jest Gueye 8-7, tylko znowu nie David Neres, co? To nie jest David Neres, to jest Al-Dawsari 89, okej, czyli druga ikona za 40 level. Powodzenia, żeby było co najmniej tak dobrze jak u poprzedniego zawodnika. Tym razem od pierwszej może, co, żeby się nie powtarzać. Mateusz 92, no i jakby to jest otwarcie bardzo, bardzo dobre. To jest niemalże endgame'owy SP. Aktualnie warty 1 730 000 monet. Witam, Filippo. Dawaj od końca. Hop! Smith 91. Ostatnio był Wayne Rooney, Ruud Gullit i na trzeciej karcie Titi Henry.
Zico 93. Kogo byście wybrali na jego miejscu? Wiem, chyba poszedł w Lotara mimo wszystko. Myślę, że Zico jest łatwiejszy do zastąpienia takiej pozycji jak Lotar. Dobra, to lecimy jeszcze z tą paczką. Po FUT Fantasy. O Jezu. Ojej, ale kara, ale kara, ale kara, ale kara. Witam Balman, jak dzionek? Pozytywnie, pozytywnie. Był gym, były zakupy. Nakupowałem sobie znowu maliny. O, zobacz. Kupowałem sobie znowu maliny, znowu będzie skwierczenie, że 4 maliny za 10 zł. Ale te 4 maliny są tego warte. O, Salah 9-1 w player picku, co jest? Momo Salah Informed. <laughs> Nie sam, ile on kosztuje? Ile kosztuje jakiś Momo Salah? 311 tysięcy monet. Ja pitole. A dzisiaj oglądałem podsumowanie tego wczorajszego meczu Liverpoolu z Newcastle i powiem wam, <laughs> nie wiem. Jak Salah już w tym roku nie wygra złotej piłki, to po prostu wydaje mi się, że Barcelonę i Real to powinni zlikwidować. Bo Premier League jest tak dużo lepsza aktualnie jak cała La Liga, a wciąż żaden z tych klubów nawet nie ma 30% takiej rozpoznawalności na świecie jak piłkarze Realu i Barcelony. To jest tak przykre. Jakby Salah grał w Realu Madryt, to myślę, że miałby już 3 złote piłki na koncie, nie? Ale niestety. Niestety kolega gra obok Luisa Diaza i McAllistera, którego w Afryce to znają może w 5 miasteczkach. Paczka, oj, ojej, ojej, to jest event ten z Dembele. Elite Season 3 i 4, Walia. Liga żeńska, to jest bardzo zły start, ale za nią może być... Nie wiem, jaka jest najlepsza karta z tego eventu. Nie, Mbappé nie było. Kto tam był? Savinho 88. No nie, to raczej nie, to raczej nie. Nagrody, nagrody. Pokaż te. Ej, nie ma nawet żadnego player picka? Za 15 punktów w Rivals? To jest jakaś wciepa. To jest najlepsze rozwiązanie. Czy moje paczki się pokazały wreszcie? Pokazały się. 80 razy 75. Nie ma niestety FUT Fantasy, to jest sia, ciopek, yo. To jest tylko i wyłącznie to, po co gramy. I player picki, tak? Toty Icon, ewentualnie Entoty. Sezon 3 i 4. I leci... To jest numer FUT. Czy Jamal był w numero FUT? Nie, Jamal był w Future Stars. Kto był numero FUT? Tam były jakieś zajebiste karty. Kto to może być? To jest chyba Pickford. Nie wiem, czy była Anglia. To jest jedna karta? Okej, za 15 punktów jest jedna karta. Nie ma nawet dwóch. Czy to było? To jest chyba dzisiejsze SBC. Mateta v Williams. 8-8 Crystal Palace Mateta v Nottingham Forest Williams na prawej obronie. Który nie wygląda szczerze jakoś mega źle. Ten po lewej wygląda jak jakiś Lukaku, jakby wykorzystał 60% swojego potencjału, więc to nie są jakieś wielkie rzeczy szczerze. Okej, czyli w SBC jakoś mega nie zaszaleli, aby te 8 razy 10 i ten player pick jest jakkolwiek podniecający. Zobaczmy ewolucję. Czy to nie jest nowe? Max 8-8 overalla, max 3 pozycje CM, CDM? Okej, wygląda to co najmniej nieźle. CDM nie może być, więc nikt z nich. A nie może być CDM! O, nie może mieć na chuj komu quickstep na SP? No, troszeczkę może... Faktycznie, nie może mieć...
SP, ale nie może mieć SPD na karcie. Dobra, to jest minimalnie ciężko znaleźć jakieś karty szczerze do tego Evo. Tak minimalnie ciężko. Minimalnie. Ej, bez kitu Patryk Vieira nie ma SPD na zwykłej wersji. To jest akurat fakt, to może tylko <laughs> Patryk Vieira z Quickstepem. <laughs> Przekonajmy się, co w nagrodach za Division Rivals. Pierwszy 1486 plus, jakiś Momo Salah Inform, jakaś karta w końcu FUT Fantasy. Çalhanoğlu, Ederson, Pedri, Schiller. To jest bardzo zły start. Ten fodder aktualnie nic nie kosztuje. Mimo że są piękne SBC ikony, no to tam trafić kartę Team of the Year niemalże graniczy z cudem. Drugi player pick. Oj! O, taka flara i leci Sunset. Boski Sunset 8-8, który do ewolucji pasuje, bo nie ma SPD. Ma nawet ST na tej karcie. Okej, może być. Bruno pasuje 8-8. No trzeba zaraz to przejść na jakimś FUT GG. Trzeci player pick. Victor Osimhen, Rodrigo, Flara? Nie ma Flary, Hanczko. Dobra, wezmę Martineza mimo wszystko. No nie są to piękne player picki, szczerze. A, ja mam znowu listę zapełnioną. Nie no, kiedyś się trzeba będzie tego pozbyć, tak serio, serio. Pani Campbell. Prawa obrona to jest Dani Carvajal, kontuzjowany do końca sezonu. AB2, 80 razy 75. Op. Inform. Tylko i wyłącznie Inform, chyba że Momo Salah. Bruno Fernandes i Momo Salah, to jest to. Napędzaj karuzelę. Jerzy Stuhr. Tempo SBC S Upgrade Nottingham? No, pewnie tak. Pytałem tylko, czy nawet po tym upgrade'zie będzie warty tutaj przez ludzi do robienia. Hanczko. Boża paczuszka. Elite Season 3 i 4. Jak nie udało się za pierwszym razem, to uda się na pewno za drugim, tak? Entoty? Nie ma Entoty. Znowu jest zielonka. To to jest center back. Hiszpania. Któż to taki? Czy to jest jakiś Lenormand? To nie jest Lenormand. To jest ten 8-7 Vivion. Właśnie tak. I kto za nim? Ten sam event. Cokolwiek. Juan Mata 8-8. Nie no, gdzie my się zatrzymaliśmy? Division Rivals, proszę was. W jakim miejscu my jesteśmy, że my tu gramy o Juana Matę? Juan Mata pasuje do tego Evo? <laughs> I tak wygląda Sunset po Evo. Ile ma? 4 na 5. I dostaje tylko staminę. Za dobrą kartą jest generalnie do tego. <laughs> Nie no, o co tu chodzi? Bruno Fernandes. To jest wymaksowany Bruno Fernandes. 9-5 stamina, a wszystko pozostałe jest żenujące po prostu. Ile kart fantasy na 10? Żałk. Oj! Pierwszy Aleksandro, Inform, drugi Inform? Mit 8-8? Ej, chyba troszeczkę tutaj poszliśmy w lepszym kierunku. Co jest? Trochę naprawili chyba tę pierdołę. Dobra, to dwa informy bierzemy i Alessandro. Leci drugi player pick, dawaj. Fantasy FC. Pierwszy inform. Rafael Leon. Ali, ty, Rafael Leon, on wciąż kosztuje z 90 tysięcy? Kurde, jaki to jest wielki traf. To jest absurdalnie wielki traf, tylko pytanie, czy wciąż tyle kosztuje. Jak mam już jednego Leao zrobionego w ewolucji i trafiłem jego drugą zwykłą wersję, to mogę sobie zrobić jakby tą drugą dla niego? Rozumiesz, o czym mówię? Nie, nie mogę. I already have an evolution version of this player. A, musiałem mu quicksell dać. Jakby ten, co wyszedł z 5 dni po tym moim, jest realnie lepszy.
On ten ma power shota właśnie, a tamten ma finezję. No co prawda 9-4 finishing, 9-9 power shot i czy shot power i 9-9 stamina wygląda nieziemsko, ale nie mamy tutaj fineski złotej. Może do przekminienia to jest, albo po prostu sobie go przepalę na jakąś ikonę i tyle. 8 3 razy 10. Sia, Bosman, bez fantasy. Jan Zoma. Jak są takie włoski, to może być tylko i wyłącznie Jan Zoma. 8 3 razy 10 bez walkoutu nawet. Jesteśmy w wybitnym miejscu. Czy w końcu coś sensownego oprócz tej za 40 level? Smith 91 to jest całkiem niezły start. Emmanuel Petit do ewolucji to jest wybitny traf, szczerze. Jakby tutaj może jakiejś ekscytacji wielkiej nie ma na teraz, ale on ma docelowo 92 pace, więc jeśli ta Evo jest jeszcze dostępna, to pozazdrościć, nie? Od razu rura na ikony za Rivals. Hop! Zico 91 to jest bardzo uczciwy traf. Druga, Yashin 92, okej. I Nazario. Paul Scholes 89. 8. FUT Fantasy 8 4 razy 2. Co jest? Co to jest? Tak. A, Baba Ida 91. To za nią jeszcze pani Dam przychodzi. To jest, oj, back to back fantasy. 8 4 razy 10 ST. Kto to jest? To jest Kanu. Ole jest wielki. Cannavaro 91, za mały trochę. To jest Kanu i Dan 92. Z 10 razy 8 3 lecą dwie takie karty.